Była taka sytuacja, że półtora miesiąca temu menadżerowie prosili mnie, czy nie mógłby pojechać na święta związane tam ze ślubem, z weselem, jakieś opłaty, czy rezerwacja swoich tam miejsc. Mówiliśmy, że nie ma takiej możliwości i po prostu szukaliśmy terminu takiego dogodnego i żeśmy doszli do wniosku, że ewentualnie, jeżeli tak, to może być możliwość tylko wyjazdu przed Turowem. No i w trakcie tylko mała drobnostka była, że miał przylecieć w piątek, no ale po prostu potem na telefonach żeśmy rozmawiali, była prośba Johnsona i jego menadżera, czy mógłby po prostu przylecieć w niedzielę. I przyleciał w niedzielę, trenuje normalnie i to jest wszystko. Także to było związane, mówię, już z jego tam ślubem podobno w maju, czy jakimiś sprawami, rezerwacją sali, no po prostu takie osobiste rzeczy. Oczywiście, że będzie grał, że propozycję może mieć, ale to nie ma nic wspólnego. Ma kontrakt ważny, klub się wywiązuje z kontraktu, nie ma podstaw i nie widzimy, żeśmy z nim <laughs> rozmawiali, że nie ma możliwości, żeby odszedł, także, a że ma propozycję, no jak w sporcie, no, wylansował się w jakiś tam sposób u nas i inne kluby zauważyły, ale to normalnie wchodzi w rachubę, ewentualnie po sezonie, także tutaj nie ma o czym rozmawiać, także jeżeli ja nie widzę żadnych podstaw rozwiązania kontraktu, myśmy z menadżerami rozmawiali, on też wie, zaczął treningi, a że w głowie mu tam, jak to się mówi, nakładli, że ma propozycję, no może mieć, to mi nie przeszkadza, może mieć i 100 propozycji, ale u nas ma kontrakt, wywiązujemy się, jest ważny do 30 kwietnia, ewentualnie gdybyśmy byli w play-offach, jest ważny za każdy następny dzień w play-offach, także na ten sezon nie mamy o czym rozmawiać, a spekulacje, no to takie dziennikarskie, internetowe, no i na to nic nie poradzę.